Siemaneczko, z tej strony Marcin i dzisiaj ze mną są.
Trzy. Paweł.
<laughs> Dobra i...
Fedrix.
Pff, dobra.
Jeszcze
To my gramy na Warmerise i jesteśmy obaj, no w sumie 3 na 1. <laughs> Przez co nie zdobywamy expa, co jest głupie.
No.
to banda łysego.
Marcin też nie zdobywa expa.
No z powodu takiego, że drużyny nie są równe.
Ojeju.
Ojeju, ale przynajmniej jest fajna walka.
Jakiś
O kurcze!
jest pierwszy.
To.
Ej ty, on chyba jest jakiś dobry.
Nie jest
Wedran jeszcze, no nie no.
Wow, dobra,
Ej, przynajmniej będę zdobywać ten expa.
XP będzie. <laughs> Dobra,
Buuu!
I to dawaj będziemy tymi.
dolar! Mam dolara!
Bum!
A ja odkurzaczem jestem. Muszę przecież odkurzyć. Muszę odkurzyć
Masz plecy mnie, krzaku.
Bum!
białe ślady po bitwie.
Bum!
No, co to było? Powiedzcie mnie.
Zabił mnie ten, zabił mnie
Killer Tracker.
Orest Spiro.
Bo teleport.
Ej, rozumiecie? Co?
On do nich dołączy na 100%.
100%, no myślę, żeby do nas, bo...
Ale jak on ma do nas, skoro jest graczem?
No wiem, ale gdyby nawet się do nas...
Kamil, jestem za tobą!
Ale nawet gdyby do nas się dało, to on nie dołączy, bo my jesteśmy słabsi i do nas nie dojdzie.
Czemu jesteśmy niby słabsi? Jesteśmy mocniejsi.
My jasne, my jesteśmy czerwoni.
Zabić go, zabić go!
My jesteśmy czerwoni.
Kurde, jak mnie zabił.
Puh!
Ej, rozumiecie, co się stało?
Boj!
Ej, rozumiecie, co się stało? Podbiegłem do gościa.
O kurczę!
Nagle mi gościu z tyłu strzelił heada.
Kurczę no! Ej ty, ja muszę sobie zmienić na Chris Super V. Bo ja tak nie umiem grać ze snajperą.
Jest! Double kill!
Ja nie umiem grać ze snajperą za bardzo.
A ja lubię bardzo.
Nie umiem.
A ja bardzo lubię.
Ja już double killa zrobię. Double kill.
O, przynajmniej player do nas dołączył.
Ej, dołączył do nas player. Ej, są w swojej bazie, bo byłem tam i mnie zabili.
I miss you in the fire.
Tak, pum!
O kurczę, dobra, możemy na...
Pum! Kurczę no! Ja cię wszyscy... Dlaczego mój serwer akurat jest taki popularny? Czyli ja jestem popularny, no nie no, nie gadajcie.
Mały.
Zawsze ten sam gościu wbija na moje serwery, nie wierzę.
Ej, rozumiecie, widać, że Mamy przewagę chyba.
Jasne.
<laughs> Nie, sorry. Pomyliłem się, myślałem, że my w Blue Team jesteśmy. O kurczę, ktoś do mnie strzela. To ten player.
Zaraz wszyscy.
Playerze, spadaj. Ej,
<laughs> Jak to?
no nie
Ty, ale co to było?
Ej, to byli babko.
Bu, bu, bu,
No, Marcin. Jak myślicie, mega jest to, ten fajnie mi się teraz gra.
bu, bum! Ho!
Ej, wiesz co? Zrób typ odcinka odkurzacza następnego.
Ty! Moje bomby. Normalnie, dzięki moimi dwoma bombami normalnie walłem double killa.
Jestem odkurzaczem!
Przed chwilą pode mną coś wybuchło, więc strzelam, że to Marcin.
Ktoś ma tarczę! Ktoś ma tarczę!
Ej, widzicie, jakie on ma długą nazwę, jeden gościu.
Przeciwkurzacz.
Te, ludzie z gangami zawsze mają długą nazwę.
Ale gościa nawet nie widzę tego czasu.
Ktoś u nas jest z medalem.
Ty serio? Nie. U nich jest!
Tak, ten z są.
U nich. My jesteśmy czerwoni, a nie niebiescy.
O kurde.
Tak.
No.
A jak sprawdzę, czy ktoś jest z medalem?
Ale na naszym serwerze.
No.
O, tak.
Bum!
A no w sumie widziałem. Na przeciwnej drużynie jest.
Jo!
Ej, ten player, który jest z nami, nawet grać nie umie.
Bom, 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 bom.
Kurde. No, ja widziałem gościa, który tylko stał w miejscu i po prostu nawet nie walczył.
Nawet nie...
Pewnie new player.
No pewnie new player.
No, nie dziwiłbym się.
No, jakiś nowy.
Że new player.
Ja bym się nie nabijał. Ja se też raz stałem w miejscu przez całą rundkę i nawet wygraliśmy.
Ale ten gościu nie stoi, on nie umie się ruszyć.
No ja go widzę.
Nie umie po drabince wejść, ludzie, on nie stoi, on nie umie. Ej, ten gościu ma chyba jakiś broń. A on wcięty.
Jak jeden gościu na ich pokonuje. Ja! No mam jakiegoś hipergościa.
Ty, ej, ile... Ej, mieście, Marcin, ile kiedyś miałeś punktów maksymalnie?
Ho, nie chcesz wiedzieć.
Bo ja teraz widzę, że mamy
Znów go. Aj.
A może Kamil by powiedział, ile miał kiedyś punktów maksymalnie?
Ale ja gram na A10. Ja gram na A10.
Aha, okej, ale punktów, że punktów wiesz jakich? Że ile miała cała drużyna punktów kiedyś?
Zabić.
No, zabij.
Raz było gdzieś powyżej 200, jak zagrałem z Martinem.
No, 200, 200, a nawet ja się nie klepałem, a ja miałem 200 normalnie.
A my się tak jaraliśmy, jak wygrywaliśmy. To było takie fajne.
No i moja pierwsza wygrana to normalnie...
Ej, widzę, możemy wygrać to.
Jasne.
No możemy, wystarczy tylko...
Mam minigana!
Uhu!
Jeszcze oni przewagę mają 4 punkty.
Mam minigana!
Ja ci nawet nie widzę punktów, to jest ten King of Combat.
No!
Yeah.
Punktów nie widzę, ja nawet czasu nie widzę.
Yeah. <laughs> Yeah.
Ej, dobra. Jeden gościu, teraz same PGD. Co on ma za broń?
No, ten, czekaj. To jest broń. Aj, nie mogę sprawdzić.
On ma jakąś taką, rozumiecie, on ma kupioną przez Expa.
No na 100%.
100%, bo takich koksboli to na free nie dają.
<laughs> No, to jest koks broń. Mają przewagę 4 punktami, no nie no.
O, yeah, nice. Dopiero to się może zmienić. Paweł the Killer umiera.
A tamten player już do nich dojdzie. Nie ma szans.
Join Blue Team, no. Zawsze się do lepszych dołącza.
Jest pełny, 12 na 20.
No ale nie wierzę, mój serwer jest jakiś normalnie
Rozwinięty jak
wzbogacony w gracze.
z boka.
A mi się coś innego skojarzyło, że on jest wzbogacony.
Z bok.
Wow.
Puh!
Proszę, nie dołączaj.
Ale go dydłem. Ja cię!
Ej, ej, tam jest jakiś gość.
<laughs> Co to było? <laughs>
A powiem wam, idzie mi lepiej niż na samym początku na pewno.
No trochę.
Headshot, headshot. Headshot strzeliłem nawet dwóch headshota.
Na jakąś broń na wybijanie się.
Kurczę!
Ej, ktoś tu ma cloud bootsy z Minecrafta.
On ma tu broń, która podrzuca ten On ma gravity guna.
O nie, on się po prostu tego Minecraft moda ściągnął. Daj.
Ej, no właśnie, on ma cheaty.
Haj, haj! Ty, rewolwer!
On ma...
Ej, ja mam rewolwer.
Zabrał, on ma jump boosta, kurde.
Ja mam rewolwer!
Ej, ludzie, mam dwa coinsy.
<laughs> Mam rewolwer!
Nie.
A ja nożyk!
Mam rewolwer! Mam rewolwer!
Ile mam
Miałem rewolwer przez ciebie, Mark.
Arma X, o kurczę! Pamiętam ten sojusz. Tam na... <laughs>
Ej, ty masz rewolwer!
No, ale...
Icar Connect!
Rewolwer.
Jaki Icar Connect?
O kurde, bomba!
Ludzie, Icar Connecting.
Tata.
Spectator.
Ikar joined Spectators.
Bum!
Albo ktoś wkradł się na konto Ikara, albo jest spoczy. <laughs> Bum!
Na końcu
O!
Ale fajnie, jakby Ikar wbił na serwer, to miałby już jeden amulet.
No.
amulet.
Ja cię!
No właśnie, amulet.
Nie, Teamsy.
Co to jest? Co to?
W pociągu.
Ustaw jakiś.
Normalnie medal za odwagę oni nie dostaną, bo było 2 na 1.
Marcin!
I ty wyprzedzamy!
Marcin, pamiętasz Musta?
Ty! Ej, w ostatniej sekundzie wygraliśmy!
Słuchajcie!
Ty! W ostatniej sekundzie wygraliśmy!
Lubię pociągi.
Co to było?
Ej, Marcin, ile dostałeś jak
57.
50?
O!
Ej, a w ogóle Paweł jest zalogowany?
Bawiłem się tam, gdzie mewa.
Ikar Team, brawa dla Ikara.
Achievement get! <laughs>
Czy no właśnie to. Dołączyłeś do jakiejś drużyny, Ikar. A czy get, to nie strzela! Będzie
Do nas.
Achievement get! Zadałem pierwszy damage!
Uhuhu.
<laughs> Bum! Kurczę! O, dedłem!
Ej, mamy jeden punkt plus.
No ja cię...
Ej, rozumiecie, mam dwa coiny, mam dwie kasy takie.
No ja mam 0.
A ja takie dolarki mam dwa.
No dolarki, no!
Chyba centy.
Ten gościu chyba chciał jeszcze mojego trupa zabić.
Centaur. Headshot.
Co to było?
Marcin! On zabił.
Ej, yo, yo, yo. Ej, yo, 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 siemano.
Siemaneczko, Marcin, musi spać.
Co?
Ej, Marcin, co ci się stało? Ktoś cię zabił?
Bum! Bum!
Znowu Black.
Bum! Jaj!
Ja słyszałam leginsy.
Leginsy! Leginsy walczą!
Ała! Boli mnie tyłek.
Ej ty, mamy tego! Z medalem!
Mamy
Ten! O, mamy tego, jednego z najlepszych. Tego King of Combata mamy.
King of Combat!
Tylko kowa. Ej, są na dachu!
Ty nie gadajcie, czy on w następnej rundzie będzie w niebieskiej, w następnej czerwonej i tak dalej.
Ha! Spróbowałem się tym.
Śmiesznie by było.
Pum! Ale oberwał! Pum!
Ale on nie jest aż taki jeden z najlepszych, bo
Pum!
No, ja się go jeszcze zabiję.
ja go w pewnej rundzie kilka razy
Pum! Pum!
wyszedł z całego serwa.
Nice.
Ty, mam fajną broń.
Jaką?
I ten, tą co ten koks miał.
Jaką Minigun.
No nie pamiętam, jak ona się nazywa, w ogóle nie wiem. Ty, pokonałem jakiegoś bardzo fajnego gościa. Nawet, czyli pokonałem całą gildię mojego kolegi. Ale fajnie.
Ej, Kamil!
Pum!
W ogóle wiesz, że my mamy gildię.
Mówił mi.
My nie mamy gildii.
Ale nie na tym.
A, dobra.
No tam to mamy.
Pum!
W ogóle Marcin, opowiedz coś o tej grze. Jak ci się w nią gra? Jak się czujesz, jak w nią grasz?
A, fajnie nawet.
Bardzo, bardzo.
Ty, my! Ej, ej, ludzie, rozumiecie, że oni mają więcej ludzi, my o jednego mniej i jakoś wygrywamy.
Bo widocznie są słabi.
No,
Ej, Marcin,
Jak Paweł.
słabi!
stój! Marcin, stój! Czekaj, zaczekaj, zaczekaj.
Puh!
Ej, mam do ciebie. Ej, no, odsuń się, bo nie umiem.
O!
Mam do ciebie.
O kurde, <laughs> bomba pod nogami.
Co?
<laughs> Mam pod nogami. Gdzie ty jesteś, Marcin? MG.
Joj, ale
Wbijajcie do ich bazy może.
Pum, pum!
Ja wbijam! Uhu!
Pum! Ale oberwał!
Próbuję tym nożem robić.
Jak ktoś mi dzwoni na Skype'ie. Normalnie to Robert do mnie dzwoni ciągle. Ała.
Daj się nie przeszkadzać, jeju.
No ja cię nie chce mi się.
Będzie muzyka na grze.
No. Pum! Jo! Gdzie on jest?
O, gość nie żyje. Skaczę na nim. Skaczę po nim. Hop.
Nie gadaj, że to ja.
O kurde, jak ktoś we mnie strzelił.
O, mam fajną broń. Ha, ha. Pum, pum.
Looking it down.
Ała. To ała. No co to miało być normalnie?
No co to ma być? I tak mamy przewagę, ludzie.
No to takie zagranie chytre, ale przecież ja zawsze gram chytro, a nie oni.
Ej, wiecie, jeszcze tą rundę skończymy, jeszcze jedną i koniec, okej? Odcinka może.
No a dlaczego?
Bo taki długi będzie już i tak.
To nie jest długi nawet teraz.
Headshot.
Ile minut?
Gdzieś?
Ej, wiecie jak ja strzeliłem gościowi headshota?
10, 5.
Stanął całkowicie przy mnie i strzeliłem mu headshota.
No jak gościu... W ogóle ja mam shotguna, jak gościu do mnie podejdzie bardzo blisko, bo będzie chciał walić z noża, to ja go... No,
Bomba!
A faktycznie mało ludzi w ogóle wali z noża. Ja walę z noża.
Ej ludzie, co to jest za taka kulka, co mi na mnie się patrzy?
no to jest spectator.
To jest Spectator, nigdy nie myślałem, że Spectator jest taki dziwny.
Kulką.
Pum!
No tak się dziwnie mocno.
To już od...
Pum! Pum! O kur...
I w ogóle widzowie na kanale Marcina, ogólnie, jak zauważyliście, bardzo się dużo zmieniło w Warmerise, na przykład, no właściwie to, że można sprintować.
No.
Ale na przykład to, że Paweł jest teraz lepszy.
<laughs>
No, bo nie trenował.
Nie, ja nic nie robiłem, ej te...
Pum! Pum! Ale go w tyłek!
Że nie trenowałeś.
Ale co to było? Ja go w tyłek walłem. I ty, Kamil, jak ktoś się wspinał, to w ogóle walłeś kogoś z noża, ale w tyłek?
No czasami tak jest i wylądował mi na twarzy.
Bum!
Ej, dobra, wiesz co? Ej, ale to nikt nie zrobi to, co ja zrobiłem. Skoczyłem na gościa i mu w twarz wbiłem nóż.
No.
Podobnie zrobiłem.
No, ja raz na niego skoczyłem i walłem snajperą w głowę.
A to nie jest brutalne.
Super mi zabrał.
<laughs> Ja, gościu.
Okej, teraz...
Pum! Pum! Pum!
Jaki horror man. Kurde, po prostu Mufasa poziom pierwszy. Ej, mam strasznego laga. O, co to było? Chociaż nie
Ej, ludzie...
Nie gadaj, że cię wywali z gry.
będzie Ej, wiecie co jest fajne? Że chociaż nie będzie mnie wywalało tak jak na majnie.
No.
Ej, wiecie co jest jeszcze lepsze? Że musimy to wygrać.
Grywałem dwoma punktami, guys!
Jasne, my jesteśmy w czerwonych.
No ale musimy to wygrać, ludzie, motywacja.
Jednym punktem! Jeden, no,
I ja dziecię. Kurczę.
Tam gościu snajpił.
Własną miną się zabiłem prawie.
Kurde.
Zabiłem się prawie moją własną miną. Ała.
Ej, tytuł odcinka, odkurzacze.
Ja ci ciągle to powtarzasz.
No bo ja lubię odkurzacze.
Tytuł odcinka. Skaczemy na bungee.
<laughs> Albo nie, tytuł odcinka, nożem w zad, nożem w zad.
Tytuł odcinka wale... No nie gadajcie, gościu, co ty dziwak robisz?
Ty
Wchodzisz w minę. Pum!
Nie, wiecie co?
bo ty
Brakuje nam tylko 9 punktów, żeby być na przewadze.
8.
No.
9.
9, żeby być na... Teraz 10, żeby być na przewadze.
10, jasne.
Na przewadze, Marcin.
A, przewadze.
Znaczy nic, no teraz jeszcze więcej.
No mnie deadly. <laughs>
Kolana mi na ryj. Fuu.
<laughs>
Oni są wszędzie, oni otoczyli się.
A i w ogóle od razu mówię, że Fredrix ukradł konto Kamilowi i dlatego ma taki nick.
Nie ukradłem konta.
Przecież ukradł.
Ukradłeś i dlatego masz jego taki nick.
No dobra, dobra, jestem złodziejem.
Gościu, za chwilę pozwę cię do sądu. W sumie do...
I porwałem jego głos. Porwałem jego
Ojeju, porwałeś jego osobę.
Strunę głosową.
strunę.
Ej ludzie, ostrzegam was, są w naszej bazie.
No jakbym nie wiedział.
Ej, a ty wiesz, że ja go w ogóle zabiłem? Warmerise.
Ej, wiecie jaka to jest strzelanka w ogóle?
Yep.
To nie jest ani trochę brutalne, ludzie, to nie jest ani trochę brutalne.
<laughs>
Właśnie, bo Marcin w to gra.
<laughs> Marcin nie gra w gry brutalne. Brutalne.
Jasne.
On bardziej woli nawalać w jakieś elektroniczne rzeczy.
Znalazłem grę, w której się wali w komputer, odstresowywacz.
Nie, ten, nie, Marcin bardziej lubi ten.
Wali.
Crazy Goat!
Nie, Marcin bardziej lubi nawalać w przyciski jak nie wiadomo co.
Klopcraft.
Pum!
Ła, bije mnie ktoś.
Klocnicraft.
Czyli do klopa mu chodzić?
Masz? Lagi masz? Lagi masz?
Tak.
Zaraz walnę ci w jaja.
Tak, mam lagi.
Ej, czy wam się nie wydaje, czy my dobijemy wyżej niż ten, czy oni dobijają wyżej niż 100 punktów?
A tam! Mają jeszcze 40 sekund.
Nie. Ej, my to przegramy.
No, a jakbyś myślał?
No jakbym nie wiedział.
Zostało nam 35 sekund.
Steel shot.
32.
30.
Ej, później robimy ten, jakąś inną mapkę, dajcie, inną.
No, ale wtedy zrobimy cięcie albo po prostu zrobimy bez cięcia.
Nie, cięcie zrobimy, żeby ludzie się ogarnęli i powbijali.
Ale po co cięcie?
No bo, gościu, chcesz czekać 5 minut, żeby się ten...
No właśnie, tak to byśmy mieli mniej czasu na odcinek.
No, byśmy mogli dwa razy zagrać na innej mapie, bo to już mi się tak nie wydaje za fajne.
No dobra, robimy cięcie. A więc cięcie.
To
Dobra, już jestem, stworzyłem nową mapę i Fedrix.
No i teraz będziemy oczywiście cały czas czekać na innych ludzi.
jesteśmy... No ja właściwie już jestem. Ja mogę napisać wbijać Polacy.
Gdzie? No, wbijać Polacy będzie.
No bo zawsze tutaj jacyś ci wchodzą, jacyś, nie wiem.
I jeżeli teraz
Amerykanie.
to oglądasz, to możesz wbić na ten serwer. Tylko pamiętaj,
Jeżeli robisz kupę dziennie, to wytrzyj za...
Ej, dobra, kto do mnie chce dołączyć?
dobra, Kamil,
Czy w ogóle Paweł? Dobra.
najlepsi przyjaciele ze sobą, Kamil.
Czyli Ikar do mnie.
Karol już jest u ciebie. Ej, kurde, już ktoś ma samolot.
Dobra. Samobójca normalnie.
Ej, ale wystarczy to, że ktoś ma samolot i już się przegrywa.
No wiem.
I fajnie, że samolot jest obok naszej bazy.
Nie, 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 spadłem, spadłem.
To jest nie fair. To jest nie fair, że biją obok naszej bazy.
Ja nie żyję.
Przechodzę między małymi palcami.
Czym?
Pum!
Małym czymś.
Małym czymś właśnie.
Kurczę! Co to miało być normalnie?
<laughs> Na chama strzelanie. Strzelanie na chama inaczej mówię.
Hama, hama, hama! Hej, na hama.
Strzelanie na szynkę.
Statek!
Nie! Nie!
No.
Nie, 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 nie! Ja cię normalnie!
Polska!
O, o.
Jak widać, jesteśmy o wiele słabsi, ale wygramy to.
Tak.
No, bo mam
Tak, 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 tak.
Teraz ten, kto wygra, jest mistrzem. <laughs> Oczywiście Kamil jest mistrzem, bo ma super rzecz.
Bum!
Muszę solo.
Szajsolot, no właśnie.
Kurczę! Dobra.
Szajsolot.
Ej, ale ja tylko raz, nie, 3 razy dedłem już.
A ja mam też szajsolot.
I karton gdzie? Co?
<laughs>
No właśnie, a gdzie są inne szajsoloty?
I Kar mnie nie widzi chyba.
Ej, gdzie są jeszcze jakieś szajsoloty? Powiedzcie mi.
Nie ma już.
To jest jedyny szajsolo.
O!
Bum!
Ja wchodzę po jakieś... Ej,
No, nie chciał.
gdzie jest Marcin?
Kamil chyba wie gdzie.
A nie, to był Ikar, nie Marcin.
Ej, chwila, to gdzie jest Marcin?
O kurczę, kurczę!
Tu jest na górze, wieżą.
<laughs> O nie! We are the champion! <laughs> O,
We are...
ej, ty to widziałeś? Co to było?
Kamil, za ile ci się zniszczy samolot? Ten szajsolot?
Mam właściwie to 97
Ile?
97 HP samolotu.
Uuu.
Ej, Ikar jest po prostu zarąbisty w tą grę.
Dlaczego?
O, i się rozwalił.
Nie zabił.
Tak.
A każdy, kto mnie zabije, jest zarąbisty.
No teraz macie przewagę.
Mhm, tak. Nawet ty używałeś samolotu, a nawet nie wyszliście na prostą.
Nie! Kurde! Brawo! Wyrównaliśmy.
No, widać, że jesteśmy bardziej zarąbiści niż wy.
Tak, mają samolot przegrywaliście.
Zamknij się, nie jesteś w tej ekipie.
Kurczę, nie, nie!
Jestem zwycięzcą! W kolano mu wszedł.
Powiedziałbym nie flayer.
Ludzie, ja zaraz to wyrównam!
No jasne, chyba usiedniesz na kiblu.
<laughs> Ja to zaraz wyrównam! <laughs> I bum!
No, wyrównałem.
<laughs> Wyrównałem!
No szukaj solo!
Marcin, dlaczego ci się w ogóle ten samolot wybuchł?
No i ja mam autodestrukcję.
Rozwalił się. <laughs> Serio?
Ja umiem zrobić sobie autodestrukcję.
Snajperem! Tak się robi autodestrukcję. Bo ja bym wyskoczył, odpalił autodestrukcję, kiedy by było waszych belów. Wreszcie
<laughs>
są w okienku, są w okienku. Teraz zobaczymy, kto jest lepszy. Wygrana drużyna dostaje...
Loda.
Diamenta!
A ja akurat nie
Bum!
Dostaję
Nie, ludzie, mam problem. Mam problem.
I to nie było fair! Mnie zespełniło i mnie popchnęło w dół.
Ej, skąd wy macie samoloty? Mnie też zespełniło i mnie popchnęło w dół.
No to kupię.
Ej, jak to się dzieje?
Ja cię, mój samolot jest wypasiony.
Twój samolot jest dopiero wypasiony.
Mój tyłek jest wypasiony.
Dobra, 11 punktów.
<laughs> Jak mnie zastrzelił w powietrzu. Tak, jestem frajerem.
11 punktów.
Tak, jestem frajerem.
Pum!
To potwierdzić
Daję.
<laughs>
Leć mi uleć! Dzień dobry! Siema, Ikar.
Jestem mega.
Ludzie, jeszcze zostały nam 3 minuty. W sumie więcej. Sześć
Nie, nie, nie skaczę. Przynajmniej nie zaginiesz.
Sześć solot, sześć solot.
Nie wierzę.
Ej, ile ten Marcin może punktów tak nabić swoim sześć solotem?
No mówiłem, że jestem mega.
Kamil, zarąbiście spadłeś w dół, wiesz?
Pum!
O!
Ale chociaż przeżyłem, wiesz.
Ja też właśnie przeżyłem.
Ja cię, ale normalnie ja zawsze stoję przy tym oknie i spadam na ten samolot jak szalony.
Serio, to tam na dole jest samolot? Tak!
Stąd właśnie miałem 6 serca.
Ludzie! Nikt mi nie powiedział, że na dole jest 6 samolot. Właśnie spadam na dół i nie ma żadnego 6 solota.
Nie!
<laughs>
O, nie ma.
Nie, Proszę, prawie.
Jeszcze was! Jeszcze was!
<laughs> A normalnie ja robię...
Jestem wdzięczny Karpowi. No znowu mnie zepchnęło.
Jestem bestią! By!
Jordi!
Znowu mnie zepchnęło tak gównianie.
No mnie też właśnie tak co jakiś czas spycha.
Ej, ale ciekawe, czemu nikt jeszcze nie wbił.
Ej, Miu, jak będzie...
Ej, kurwa, gówno spycha!
Miu, jak będzie 6 lat, to daj mi, bo ja jeszcze nie latałem.
No, a może mi ktoś lot.
Pum!
Ja jeszcze nigdy nie dostałem.
Kurczę. <laughs>
No to... Headshot!
Dołamać!
Headshot!
Nie!
Aby you
Pa, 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 pa.
Pum!
Pobił sześciolatem lata brawa dla Kamilka.
Na, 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 na. Squidward.
Ej, ale oczywiście widać, że my wygrywamy, prawda?
Ja.
Tak.
Tak, widać, widać.
Tak, tak, wygrać na 100%.
A ja pokażę wam trik, jak uniknąć przegranej.
Kurcz!
Uniknąć przegranej.
O, jakiś player. Ej!
Ej, ja idę coś zrobić, a więc cięcie.